Aby ta lektura katechizmu Kościoła Świętego i pouczeń duchownych była dla nas z pożytkiem doczesnym i wiecznym. Z Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Najświętsze Serce Jezusowe, Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu, któryś za nas cierpiał ran
Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
i Ty, któryś współcierpiał,
Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Katechizm Rzymski Kościoła Świętego według uchwał świętego, uchwały Świętego Soboru Trydenckiego dla plebanów ułożony z, z rozkazu najprzód Piusa piątego, potem Klemensa trzynastego. Po łacinie wydany. Czytam z egzemplarza wydanego w, Jas, w Jaśle Jasło czcionkami drukarni Stigera, tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty rok. Dalsza część o sakramencie kapłaństwa, o stopniach kapłaństwa, kiedyś zwanych święceniami niższymi, było o urzędzie odźwiernego, czytelników urząd, czyli dziś by powiedzieć lektora, dzisiaj siedemnasty punkt, egzorcystów urząd. Trzeci stopień święcenia, święceń niższych, jest egzorcystów, którzy moc mają wzywać imienia Pańskiego nad tymi, których duch nieczysty opanował. Przeto kiedy ich biskup święci, daje im księgi, w których są pisane zaklinania, tak mówiąc do nich: weźmij i naucz się na pamięć i miej moc wkładania rąk na opętanych, czyli już ochrzczonych, czyli uczniów dopiero. Następny osiemnasty punkt, urząd akolitów. Czwarty stopień jest akolitów, a ten ostatni między tymi, które mniejszymi i nieświętymi nazywają. Czwarty stopień jest akolitów, a ten ostatni między tymi, które mniejszymi i nieświętymi nazywają. Tych powinność jest przy większych sługach, jako subdiakonach i diakonach, kiedy u ołtarza służą, być przytomnymi i usługiwać. Nadto przy mszy świętej świece noszą i chowają, a osobliwie kiedy Ewangelia czytana bywa. Dlaczego też innymi przezwiskami nazwani są, to jest ceroferari, ceroferari, to jest, którzy świecą, świece noszą, ceroferari. Zaczem, gdy bywają święceni, wtedy tego zwyczaju biskup używa najprzód, przełożywszy im pilnie ich powinności, daje każdemu z osobna świecę, tak mówiąc: weźmij świecznik z świecą i wiedz o tym, że jesteś w imię pań, pańskie do zapalania świec kościelnych obowiązany.
Potem także daje próżne ampułki, w których wino i wodę do mszy świętej gotują, mówiąc: weźmij ampułki na podanie wina i wody do ciała i krwi Chrystusa Pana w imię Pańskie. Subdiakonów urząd, dziewiętnasty punkt. Od mniejszych urzędów albo stanów, które nie są świętymi, o którychśmy dotąd mówili, do większych i świętych łatwy przystęp zostaje, czyli teraz już święcenia większe. Między którymi pierwszy jest subdiakon, którego ta jest powinność, jako imię samo pokazuje, diakonowi do ołtarza służyć. Ponieważ, ponieważ powinien święty ubiór płócienny, ponieważ powinien święty ubiór płócienny, naczynia, chleb i wino do mszy świętej potrzebne nagotować. A czasów naszych biskupowi i kapłanowi wodę na ręce przy mszy świętej podaje. Epistołę także, którą przedtem na mszy świętej diakon śpiewał, subdiakon teraz czyta i stoi przy ołtarzu jako stróż, pilnując, aby kto kapłanowi przy mszy świętej nie przeszkadzał. To zaś wszystko, co do subdiakona należy, poznać możemy z owych uroczystych obrządków, których przy jego poświęceniu używają. Bo najprzód upomina biskup, że ten stan zawsze bez żony i w powściągliwości pędzony być ma, to zakazując, iż na ten stan święcony być nie może, który by dobrowolnie prawa tego przyjąć nie chciał. Potem zmówiwszy litanię, to jest nabożnie modlitwy do Pana Boga i świętych Jego, wylicza i wykłada, które są te sprawy i powinności, co do subdiakona należą. To spra- sprawiwszy każdy z tych, których święcą, kielich i patenę od biskupów bierze, od archidiakona zaś na znak, że subdiakon diakonowi urzędowi usługuje, bierze ampułki pełne wina i wody, także miednicę z ręcznikiem do rąk otarcia. A biskup tak mówi: patrzcież, jaką wam posługę zlecają, przeto was upominam, abyście się tak zachowali, jakbyście się Panu Bogu podobać mogli. Przydaje też potem inne modlitwy na ostatek, kiedy już biskup święte suknie subdiakona ubierze, do której z osobna własne słowa i obrządki przydając, księgi mu listów daje i mówi: weźmij księgi listów i miej władzę czytania ich w świętym Kościele Bożym, tak, że żywych jako i umarłych. Następnie będzie o diakonie, daj Boże, nastąpi. Jako, tak mi się nasuwa, że jako Komentarz właśnie do tego, co słyszymy, co zupełnie jest na, na inny sposób w posoborowiu. W posoborowiu te, te urzędy, święcenia mniejsze, większe, są zastąpione posługami. No i, i nie wiem, czy jako komentarz inaczej chciałoby się przeczytać. Taka jest niegruba broszura, nie wiem, czy ktoś mi to kupił, dostałem księdza Cekady Problem nowych święceń. Tak, żeby było z korzyścią tą lekturę katechizmu wesprzeć tą lekturą, mi szczególnie. No ale to ja się dzielę też z czcigodnymi, wiernymi tymi, tymi wszystkimi materiałami, bo to razem się wyrywamy z jednego szamba i, i razem, razem no, do wiary katolickiej, do kultu katolickiego jakoś z Bożą pomocą nawracamy się. Więc zobaczę kiedy, gdzie, jak ta, ta, tą lekturę można by, dałoby się przeczytać. Byłaby z pożytkiem dla nas, może też dla jakichś kapłanów, komuś by się na co przysłużyła. I z pouczeń duchownych księdza Gilberta Honeya, dalsza część o tych zwalczaniu grzechów głównych. Dziś słyszymy o zwalczaniu łakomstwa. To jest ksiądz Gilbert Honey, Praktyczne zasady kierowania duszami. Wydane było w Poznaniu w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku nakładem Naczelnego Instytutu Akcji Katolickiej. Z imprimatur było yy, Poznań, dwudziestego ósmego lutego trzydziesty piąty rok, tysiąc dziewięćset, kuria arcybiskupia, ksiądz biskup Dymek, wikariusz generalny, ksiądz Jedwabski, kanclerz kurii arcybiskupiej. O łakomstwie. Z czym nam się kojarzy łakomstwo? Że ktoś dużo je. A tymczasem mamy. Łakomstwo jest to nieporządne, dziś byś powiedział nieuporządkowane, nieporządne, coś jest porządne, to jest nieporządne. Nieporządne przywiązanie do bogactw, to znaczy do dóbr materialnych, przede wszystkim zaś do pieniędzy. Do pieniędzy, nie do pieniędzy. Do pieniędzy. Są pieniądze, nie pieniądze, nie pieniążki, ale łakomstwo rozciąga się nie tylko na, na pokarmy, ale do bogactw, to znaczy do dóbr materialnych, przede wszystkim zaś do pieniędzy. Czy jak ktoś o sobie mówi, że on nie jest łakomy, bo jest szczupły, to jeszcze nic nie znaczy. Szczupły, bo mało je, to jeszcze nic nie znaczy. Pytaj, ile wydaje na tą szczupłość. <laughs> Ile wydaje na tą szczupłość. Się musi porządnie odżywiać, zdrowo odżywiać. Innych rzeczy nie zje, co niezdrowe nazwą, że są.
Łakomstwo jest to nieporządne przywiązanie do bogactw, to znaczy do dóbr materialnych, przede wszystkim zaś do pieniędzy. Dzisiaj w zasadzie jak ludzie żyją z kredytów, no to z czego, z czego to płynie? Z łakomstwa. Jeśli nie jest sprawą konieczności, czy jakiejś tam uzasadnione. Dozwolone jest przywiązanie do dóbr ziemskich w godziwym stosunku do ich użyteczności i potrzeby. Celem tych dóbr jest zaspokajanie naszych ziemskich potrzeb. Jeśli więc w tym zamiarze uczciwie gromadzimy dobra, nie przekraczamy granic moralności. Czyli istnieje jak najbardziej uzasadnione, celowe i właściwe użycie dóbr. Celem tych dóbr jest zaspokajanie naszych ziemskich potrzeb. Jeśli więc w tym zamiarze uczciwie gromadzimy dobra, nie przekraczając granic moralności, jest wszystko w porządku. Zamiłowanie do dóbr materialnych może być grzeszne, skoro staje się nieporządne. Ma to miejsce wtedy, gdy pierwsze, do tego stopnia jesteśmy przywiązani do majątku, że nie chcemy nawet wtedy niczego zeń urodzić, uronić, gdy zachodzi rzeczywista jakaś potrzeba. Nic uronić, gdy zachodzi rzeczywista jakaś potrzeba. B. Gdy gromadzimy bogactwa jedynie dla własnej przyjemności. C. Gdy gromadzimy je w sposób nieuczciwy. Gdy gromadzimy je w sposób nieuczciwy. Gdy w staraniach o środki utrzymania wykazujemy nieufność do opatrzności Bożej i zaniedbujemy obowiązki chrześcijańskie. Gdy w staraniach o środki utrzymania wykazujemy nieufność do opatrzności Bożej i zaniedbujemy obowiązki chrześcijańskie. I walka z łakomstwem, czyli z tym nie, nieuporządkowanym, nieporządnym przywiązaniem do bogactw, to znaczy dóbr materialnych, przede wszystkim zaś do pieniędzy. Wzbudzać często akty ufności w opatrzność Bożą. Czyli, że po to te akty ufności, żeby nie było w nas strachu, a co będziemy jeść, a co będziemy pić. Tego nadmiernego, tego, tej troski zbytnio, bo że troszczyć się trzeba, to jest oczywiste. Z czegoś żyjemy w tym świecie. Wzbudzać często akty ufności w opatrzność Bożą. To w słowach to często się mówiło na ten sposób, że inni mają gorzej, często było. Jak jeszcze było mówione? Te akty takie, takie ufności w opatrzność Bożą, że dziękować Bogu za wszystko, wzbudzać często akty ufności w opatrzność Bożą. Unikać towarzystwa osób zbytnio przywiązanych do dóbr ziemskich, czyli salon. Salon. To jest wielkie dobrodziejstwo, jak nas wyrzucą z tej społeczności różnych takich, których różne foby.
Tacy inni ludzie są. Poskramiać w sobie wszelkie niepokojące dążności do wzbogacania się. Nie mówić o błogosławieństwach bogactwa. Nie mówić o błogosławieństwach bogactwa. W cudzysłowie błogosławieństwach bogactwa. Rozważać często następujące myśli. Ani złodzieje, ani łakomi. I łakomi jeszcze raz, czyli nie ci, którzy tam z jedzeniem przesadzają, li tylko, ale jako nieuporządkowane przywiązanie do bogactw, do dóbr materialnych, przede wszystkim zaś do pieniędzy, bo chodzi o to, że, że no w tym świecie rzeczy nabywa się za pieniądze. Rozważać często następujące myśli: ani złodzieje, ani łakomi nie posiądą Królestwa Bożego. Bo wiedzcie, iż wszelki łakomiec, co jest bałwochwalstwo, nie ma dziedzictwa w Królestwie Chrystusowym. A łakomstwo niech nie będzie ani wymieniane między wami jako świętym przystoi. Bo którzy chcą bogatymi być, wpadają w pokuszenie i sidło diabelskie i wiele pożądliwości niepożytecznych i szkodliwych, które pogrążają ludzi na zatracenie i zginienie. Kto się prędko chce wzbogacić, nie będzie bez winy. Kto miłuje złoto, nie będzie bez winy. Jeśli wam przybywa majętności, nie przykładajcie serca. I zobacz, także inne wskazane. No i tu by można wskazać, to już kiedyś to mówiłem, słuchałem kiedyś to na jakichś takich stacjach tych powszechnych, yy, radiowych, nie wiem, czy to była Jedynka, czy jakieś o najbogatszych ludziach yy, tego świata, że oni często są na ten sposób yy, bogaci, że gdyby ich sąd chciał osądzić, to nie mają co odebrać, bo nic nie mają. Natomiast decydują o majątku na, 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 na największych majątkach tego świata i są tak urządzeni, żeby wszystko w jakiś sposób było, było u innych. I różne fundacje, stowarzyszenia i tak dalej i tak dalej. W każdym razie musimy też pamiętać, że jako przejaw, przejaw łakomstwa będzie to, że się innych ludzi chce do ubóstwa, do nędzy doprowadzić, bo w takim procederze uczestniczymy. Myśmy się wychowali w ustroju komunistycznym, który nie miał nic innego, tylko doprowadzić do sytuacji, że klasa robotnicza pije szampana ustami swoich przedstawicieli. Dzisiaj mamy inną nazwę ustroju, ale on tak samo dąży do tego, żeby pozbawić ludzi, ludzi własności. Więc, więc katolik w jakiś sposób musi się nauczyć żyć tak, jak Ewangelia każe, żeby móc się sprzeciwić tym ludziom, którzy chcieliby doprowadzić do tego, żebym ja nie miał jak żyć z własnej pracy, tylko musiał chodzić do bogaczy, którzy się obłowili na koszt instytucji diabelskich, instytucji państwa i różnych innych mafii i chcą, no, według jakiejś metody jałmużny, zgadzają się utrzymywać niektórych ludzi w tym świecie, którzy są im jakoś wygodni.
W każdym razie katolik zawsze odpowiedź będzie miał taką, że tak jak Ewangelia musi, uczy, muszę się nauczyć żyć. I jak tak umiem żyć, będę gotowy sprzeciwić się tym na odpowiedni sposób, w odpowiednim yy, i, i wtedy z łaską Bożą tym, którzy za cenę właśnie jakiejś równości, braterstwa i nie wiem jakich innych wymysłów chcieliby innych ludzi doprowadzić do, do nędzy, ich bronią, że powiedzą nam, że Chrystus kazał wam być ubogimi, więc o co wam chodzi? Do was, bo no, zobaczcie, jeżeli my weźmiemy tak Ewangelię czytaną, jak tutaj jest, to czy Żydzi nie czytają Ewangelii? No to skarby są wszystkie nasze. I łaskawie wam rzucimy ochłap. Cieszcie się tym, bo Chrystus wam powiedział, że, że, że to, to, to nic nie znaczy. Więc najpierw musimy umieć żyć, jak Ewangelia każe, a, a da, dalej idzie, że jak umiemy żyć, jak Ewangelia każe, jesteśmy gotowi sprzeciwić się tym, którzy chcieliby za cenę zwalczania Ewangelii doprowadzić ludzi do, do nędzy. Doprowadzali, doprowadzają ludzi do, do nędzy, wymachując yy, Ewangelią. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty, bądźcie ze mną wszystko nami. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, niech przy was w pokoju Bogu ducha Oddam.
oddam.
Bo tak w katechizmie zawsze Bóg błogosławi, to pobłogosławi. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dziela Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, ją przynosimy, a dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt, Kyrie eleison. Ad maiorem Dei gloriam. Deo gratias.